Już zaczynamy, już zaczynamy, otwieramy to spotkanie, będą bajki i piosenki. To dobranocki czas, to dobranocki czas, więc wygodnie zasiadajcie, opowieści posłuchajcie. Razem śpiewajmy, razem śpiewajmy, bo to radość jest w tych dźwiękach, kiedy niesie nas piosenka. Chociaż daleko, chociaż daleko, teraz od siebie jesteśmy, w wyobraźni się przenieśmy. Za góry lasy, za góry lasy i za morza popłyniemy, razem tam powędrujemy. Bo to przygody czas, bo to przygody czas, więc zapraszam wszystkich was, opowieści nadszedł czas, już czas. Witam was na ostatnim spotkaniu Dobranocki Owickiej. Dzisiaj usłyszycie niesamowitą historię o królu Valemonie w Białego Niedźwiedzia Zaklętym i o księżniczce, która bardzo go pokochała. Historia, którą usłyszycie, pochodzi z Norwegii. Starzy ludzie, którzy pamiętają wiele opowieści, mówią, że żył tam kiedyś król i królowa, którzy trzy córki mieli. Bardzo je kochali. A kiedy córki ich, księżniczki, dorastały, jedna miała piękny sen. W tym śnie pojawił się złoty łańcuszek. Złoty łańcuszek tak piękny, że kiedy księżniczka się obudziła, nie mogła o nim zapomnieć. Całymi dniami tylko o tym łańcuszku myślała i zaczęła chudnąć, i bladła, i humoru nie miała. I kiedy król i królowa dowiedzieli się dlaczego, ogłosili: kto przygotuje złoty łańcuszek, taki, o jakim śniła księżniczka, ta osoba otrzymała wielką i wspaniałą nagrodę. Wielu złotników stanęło do tego konkursu i przygotowali najpiękniejsze łańcuszki. Przynosili je kolejno, ale księżniczka mówiła, to nie ten. Ten, który mi się śnił, był piękniejszy. I kiedy nie wybrano takiego, jaki jej się śnił, księżniczka dalej była smutna. Poszła więc do lasu, a w tym lesie, na polanie, zobaczyła białego niedźwiedzia. Białego niedźwiedzia, który bawił się dokładnie takim łańcuszkiem, jaki jej się śnił.
Zafascynowana podeszła bliżej, a niedźwiedź spojrzał na nią i powiedział ludzkim głosem: Jeśli ciebie los mi zsyła, niech się tak stanie. Ja tobie pomogę, a ty mi. Po złoty łańcuszek tu przyszłaś? A księżniczka skinęła głową. Złoty łańcuszek otrzymasz, ale pod warunkiem, że za 3 dni przyjdę do twojego zamku, a ty ze mną się wtedy udasz do mojej siedziby. Dziewczyna zgodziła się na to. Księżniczka przyjęła złoty łańcuszek od białego niedźwiedzia i wróciła do domu. Król i królowa ucieszyli się bardzo, że ich córka jest szczęśliwa, a kiedy dowiedzieli się, że przybędzie tu biały niedźwiedź, żeby księżniczkę zabrać do siebie, rozkazali całemu wojsku zgromadzić się dookoła zamczyska. Po 3 dniach przybył tu biały niedźwiedź, ale król tylko skinął ręką i wtedy żołnierze zaczęli strzelać do niedźwiedzia. Okazało się, że jednak że kule odbijają się od niedźwiedzia i nie mogą zrobić mu krzywdy. Wtedy żołnierze z szablami ruszyli na niedźwiedzia, ale i szable nie mogły go skrzywdzić. Niedźwiedź zezłoszczony zaczął atakować żołnierzy. I król, widząc, że traci swoje wojsko, zaprzestał ataków i kazał przyjść swojej córce. Ta się nie bała. Wsiadła na grzbiet białego niedźwiedzia i odjechała. Przez lasy wędrowali przez wzgórza, aż dotarli do zamku, pięknego zamku. I wtedy niedźwiedź mówi jej: zostaniesz tutaj ze mną, bo ten zamek do mnie należy. Twoim jedynym obowiązkiem będzie palić w dzień ogień, a nocą ten ogień gasić. Nie będziesz musiała tu ciężko pracować. Ja jestem bowiem królewiczem, królewiczem Valemonem, który w białego niedźwiedzia został zaklęty. Niedźwiedź był bardzo dobry dla księżniczki i dobrze jej się tam mieszkało. Spali ze sobą jako mąż i żona w jednej komnacie, a księżniczka czuła, że to nie niedźwiedź leży koło niej, ale człowiek, mężczyzna. Jednak w nocy było ciemno, bo ognia nie wolno jej było palić i nie wiedziała, jak on wygląda. Tak 3 lata im upłynęły. 3 dzieci im się rodziło, jednak biały niedźwiedź zabierał te dzieci zaraz po urodzeniu i wynosił nie wiadomo dokąd.
Księżniczka była coraz bardziej ciekawa, jak królewicz wygląda w nocy. I mimo jego zakazu postanowiła się o tym przekonać. Wzięła świeczkę, kiedy królewicz Valemon spał obok niej, i zapaliła ogień. Trzymając tę świecę, patrzyła na niego. On był taki piękny, taki przystojny, wspaniały. Księżniczka zapatrzyła się na królewicza tak, że nie mogła oderwać od niego oczu, nie mogła się ruszyć i wtedy z przechylonej świecy gorący wosk kapnął na policzek królewicza. A ten zerwał się i zaczął krzyczeć: co ty uczyniłaś? Gdybyśmy jeszcze miesiąc tak wytrzymali, na zawsze pozostałbym człowiekiem. A tak białym niedźwiedziem się muszę stać i do czarownicy wędrować, czarownicy, którą teraz muszę poślubić. Kiedy to powiedział, królewicz Valemon w białego niedźwiedzia się przemienił i wyszedł z komnaty. Księżniczka płakała, wskoczyła mu na grzbiet, przepraszała go i prosiła, żeby został, ale on szedł przed siebie, jakby wcale jej nie słyszał. Opuścili zamek, wędrowali tak przez lasy, przez góry, przez rzeki, coraz dalej i dalej. Wielką drogą przez las tak szli wiele dni, aż księżniczka nie miała już więcej sił i omdlała, upadła na ziemię. A kiedy się obudziła, nie było białego niedźwiedzia. Były jego ślady na wielkiej drodze, a królewna była sama. Wstała więc i ruszyła przed siebie, żeby królewicza Valemona odszukać. Jednak wieczór nadchodził, a ona zobaczyła po drodze chatkę, w której paliło się światło. Więc zastukała do drzwi, a tam stara kobieta jej otwiera. Do środka księżniczkę zaprasza. Księżniczka widzi, że tam też trzy dziewczynki biegają, a każda z nich bawi się innym przedmiotem. Jedna, najmniejsza, miała nożyczki, którymi cięła powietrze i z tego powietrza wycinała najpiękniejsze suknie, najpiękniejsze koszule, wstążki do włosów. Druga bawiła się obrusem. Brała ten obrus, rozpościerała i krzyczała: nakryj się! I obrus natychmiast nakrywał się pysznymi potrawami. A trzecia miała buteleczkę, którą przechylała i mówiła, co z tej buteleczki ma się nalać, jaki napój ma się pojawić. Taki właśnie się pojawiał. Stara kobieta zawołała średnią z tych dziewczynek i mówi jej: nakryj do stołu. Tamta bierze obrus, mówi: nakryj się! I pyszna kolacja się pojawiła. Usiadły i rozmawiały.
Stara kobieta dowiedziała się, że księżniczka szuka królewicza Valemona, który w białego niedźwiedzia został zaklęty, który wyruszył, aby czarownicę poślubić. Mówi, o, niedobrze się stało. Niedobrze. Czarownica potężna jest, daleko stąd mieszka. Nigdy już nie odnajdziesz królewicza Valemona. Ale księżniczka mówi, ja go kocham, ja go bardzo kocham i tęsknię już za nim. Muszę go odnaleźć, ruszę natychmiast. Więc stara kobieta odprowadziła ją do drzwi i wtedy trzy dziewczynki podbiegły do księżniczki. Mówią, weź te przedmioty na drogę, niech to będą nasze prezenty dla ciebie. I tak księżniczka otrzymała nożyczki, obrus i buteleczkę. A potem ruszyła przed siebie. Szła drogą bardzo, bardzo długo przez ciemny, wielki las. A potem przez góry się przeprawiała, przez wielkie rzeki. Wycięła sobie nożyczkami ciepłe ubranie. Dzięki obrusowi i buteleczce nigdy nie brakowało jej jedzenia i picia. I tak szukała Valemona. Szła po jego śladach księżniczka długi, długi czas, aż dotarła do ogromnej góry, której zbocze było płaską, śliską ścianą. Widziała otwory po pazurach królewicza Valemona, po pazurach niedźwiedzia, ale gdy królewna próbowała się wspinać, od razu zjeżdżała w dół i nie mogła wejść na tę górę. Koło zbocza znajdowała się chatka, więc księżniczka zastukała do drzwi. Tam kobieta je otworzyła, ale nie mogły porozmawiać, bowiem płakały i krzyczały dzieci w tym domu, a było tych dzieci wiele. Kobieta więc wyszła przed chatkę i księżniczka pyta, dlaczego twoje dzieci tak płaczą? To dlatego, że jesteśmy bardzo biedni. Nie mają co jeść i z głodu tak cierpią. Księżniczka mówi, to ja coś zaradzę. I weszła do środka, rozpościera obrus i mówi, nakryj się! I na obrusie pojawiły się pyszne potrawy. Dzieci zaczęły jeść. Z buteleczki nalewała każdemu tego, co dziecko chciało. I tak dzieci najadły się do syta i ugasiły swoje pragnienie, a księżniczka jeszcze nożyczkami zaczęła wycinać ubrania dla tych dzieci. Wielka radość zapanowała w małej chatce. Kobieta pyta księżniczkę, co tutaj robisz? A ta opowiada o królewiczu Valemonie i o wysokiej górze, o śliskim zboczu, na którą musi wejść. Kobieta mówi, to dobrze się składa. Ty nam pomogłaś i my tobie pomożemy. Mój mąż jest kowalem, powinien niedługo wrócić. On wykona dla ciebie specjalne pazury z żelaza, dzięki którym będziesz mogła wspiąć się na szczyt tej góry.
I przyszedł kowal. I gdy dowiedział się o wszystkim, od razu poszedł z powrotem do kuźni. Całą noc młotem postukiwał i wykuwał żelazne pazury takie, żeby pasowały na ręce i nogi księżniczki. A kiedy były gotowe, o poranku księżniczka założyła je i zaczęła wchodzić na wysoką górę. Wchodziła bardzo wysoko, aż ponad chmury się wspinała. Tam bowiem znajdowało się zamczysko czarownicy. A koło zamczyska służba się kręciła, bo czarownica kazała wszystko do wesela szykować. Czarownica bowiem chciała wyjść za królewicza Valemona. Księżniczka dostała się do zamku. Poprosiła czarownicę, aby pozwoliła jej spotkać się z Valemonem, ale czarownica powiedziała nie. Nigdy już go nie zobaczysz, on moim mężem pozostanie. I księżniczka smutna usiadła przed zamkiem. Zaczęła bawić się teraz nożyczkami i wycinać w powietrzu piękną koszulę, taką, w jakiej chciałaby widzieć Valemona, gdyby to ona wyszła za niego za mąż. A czarownica z wysokiej wieży widzi, co księżniczka czyni. I koszula jej się podoba, i zaczarowane nożyczki by się jej przydały. Więc schodzi czarownica. Księżniczce pieniądze ofiaruje, nożyczki potrzebuje. A księżniczka mówi: dostaniesz ode mnie nożyczki, ale nie za pieniądze. Pozwól mi samej zostać w komnacie z królewiczem Valemonem i spędzić tam całą noc. Czarownica mówi: tak się stanie. I nożyczki zabiera. Ale wieczorem czarownica szykuje specjalny napar nasenny dla królewicza Valemona. Podaje mu go, a królewicz wypija. I kiedy księżniczka przyszła do komnaty, królewicz Valemon spał. Ona wołała, krzyczała, prosiła, żeby się obudził, przytulała się do niego, ale on niczego nie widział i niczego nie słyszał. A rano przyszła czarownica, krzycząc: twój czas minął! Wynoś się stąd! Księżniczka musiała opuścić zamek. Smutna usiadła przy wielkiej wieży i zaczęła bawić się obrusem. Rozpościerała go i krzyczała: nakryj się, nakryj się, nakryj się, nakryj się. I pyszne potrawy się na nim pojawiały, a ich zapach unosił się wysoko. I poczuła go czarownica, która obrus zobaczyła. Oj, taki obrus na wesele by się jej przydał. Więc idzie do księżniczki i obrus chciała kupić. Ale księżniczka nie chciała sprzedawać obrusa za żadne pieniądze.
Mówi do czarownicy: dostaniesz go ode mnie, ale pozwól mi jedną noc z królewiczem spędzić, sam na sam, w jego komnacie. Zgoda, mówi czarownica. Obrus zabiera, do zamku wraca wieczorem, napar nasenny szykuje, a królewicz wypija go i śpi. Nie wie, że przychodzi księżniczka, nie słyszy jej krzyków, jej płaczu nie słyszy. A rano czarownica wchodzi do komnaty i krzyczy: wynoś się teraz stąd! I księżniczka zamek musiała opuścić, a królewicz Valemon niczego nie wiedział. Księżniczka bierze butelkę, przewraca ją i z butelki płyną teraz różne napoje. Łączą się w wielki strumień o dziwnym kolorze, dziwnej barwie. Czarownica to zobaczyła, pomyślała sobie, taka butelka na wesele by nam się przydała. I do dziewczyny idzie, do księżniczki. Mówi: sprzedaj mi tę butelkę, tu masz pieniądze. Ale księżniczka nie chce pieniędzy. Wie, że to ostatnia cenna rzecz, którą posiada. Ale mówi czarownicy: oddam ci ją, jeśli jedną noc z królewiczem Valemonem będę mogła spędzić sama w komnacie. Zgoda, mówi czarownica i buteleczkę zabiera. Jednak o tym wszystkim wiedział myśliwy, który słyszał krzyk i płacz dziewczyny w nocy i dziwił się, że królewicz Valemon o niczym nie wie. Bardzo lubił królewicza, więc myśliwy o wszystkim mu opowiedział. A królewicz, kiedy dostał wieczorem napar nasenny, wcale go nie wypił, tylko wylał przez okno. Udawał, że śpi. Kiedy przyszła księżniczka, czarownica zatrzasnęła drzwi i księżniczka zaczęła wołać, prosić królewicza Valemona, aby ten się obudził. I on otworzył w końcu oczy i uścisnął ją, objął swoimi ramionami. I o wszystkim się dowiedział, jak długo go szukała, jak niebezpieczną drogę przebyła i że muszą się wydostać z zamku czarownicy. A ponieważ ich miłość była prawdziwa i los ich z sobą połączył, zaklęcia czarownicy nie miały już nad nimi żadnej władzy. Więc o poranku wyszli z komnaty i mimo że czarownica krzyczała i swoje zaklęcia rzucała, nic nie mogła im uczynić. Księżniczka i królewicz Valemon jako człowiek odeszli.
Zeszli z wysokiej góry i do zamku królewicza Valemona wrócili. Zapytacie, co się stało z ich dziećmi? A, to jest dobre pytanie. Musicie wiedzieć bowiem, że królewicz Valemon zabierał wszystkie te dzieci do wiedźmy, która niedaleko mieszkała, do dobrej wiedźmy, żeby nauczyła tych dzieci tego, co wiedzieć muszą o świecie. A były to te trzy dziewczynki, które na początku księżniczka spotkała. Teraz dzieci odebrali i razem z nimi do zamku powędrowali i w piątkę tam zamieszkali. I pewnie jak to w bajkach bywa, żyli długo i szczęśliwie. Na koniec zaśpiewamy naszą dobranockową kołysankę. Niech towarzyszy wam do snu, zaśpiewajcie ją razem ze mną. Kiedy dzień pełny wrażeń był znów, księżyca pełnia, księżyca nów, ciemność kołysze każdego z nas, na sny kolorowe nadchodzi czas. Lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj. Otul się w bajkę, chwyć ją za rękę, przed snem zaśpiewaj naszą piosenkę. Z każdej historii weź coś dla siebie, niech cię kołysze, płyń z nią po niebie. Lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj. Monitor wyłącz, połóż się spać, potworów z szafy nie musisz się bać. Jesteś w swym domu, dobrze tu ci, zmęczone oczka zamknij i...
Dobranoc.